Co sądzisz o Kubie Poście na Fame M M A? Tam była jakaś spina, nie? Z Krychą. W sensie ja bardzo nie, nie znam te, nie znam za bardzo tego Kuby. Coś tam się przywitał ze mną, też coś się pytał yy, przed hotelem. A ja, ja się witam ze wszystkimi, nie, nie mam jakiegoś tam spinki ani nic. No tak normalnie, do mnie zagadał normalnie. Wiem, że tam z Krychą miał jakąś spinę. Dokładnie nie widziałem, więc może zaraz to obczaimy. Co tu się wydarzyło? Ja to widziałem na żywo z boku. Dobra, o co tam chodziło?
Po
Bo to jest ciekawa akcja w sumie.
tej walce.
Życzę ci powodzenia, Krystian, bo na pewno po tej kontuzji zasługujesz na szansę, żeby zawalczyć. Mam nadzieję, że pokażesz się z zajebistej strony w walce z Mortalcią.
Ogólnie nie wiem, czy wie... Słuchajcie, bo yy, jak jeździcie na konferencję, to ja na przykład tam siedzę i ja nie wiem, co się dzieje na, na konferencji. Więc możemy zrobić też przegląd w sumie konferencji, jeśli chcecie, bo ja tak naprawdę jak tam byłem na miejscu, to nie wiem, co się dzieje.
Tym bardziej, że relacje z Mortalcią chyba macie gdzieś tam zdrowe, nie?
Nie, no ogólnie to jest, wiesz co, yy, ja nie znałem Patryka, w, jak dostałem telefon, to, a skąd wiesz, jak ci woda schodzi, to wiesz.
Jak, <laughs> jak...
Dobra, słuchajcie, tutaj jest taki... Tutaj <clears throat> jest taki dziwny moment, patrzcie. Eee,
Dla niego i,
że Krycha tutaj się wypowiada, nic złego nie mówi.
i nie szukam żadnego problemu, także cieszę się z jednej strony, że
Ale zdajesz sobie sprawę, że on w ogóle nic pozytywnego nie powiedział o tobie, a ty mu dupę liżesz.
Tu jest taki moment, gdzie Kuba Post trochę tak jak ja yy, na, na wejściu wtedy, co chciałem, chciałem tak przy, przycwaniaczyć, wiecie o co chodzi? I tak do, do Pawłowskiego wtedy powiedziałem, że a Luwina, tak się już nikt nie wita, coś tam, coś tam, że cringe'owe. I tutaj zrobił to samo Kuba Post, tak z mojej strony. Chciał tak przycwaniaczyć niepo, niepotrzebnie, bo to w sumie sprawa Krychy, jak tam z Mortalciem się, się zachowuje. A szczególnie, że, że cały internet teraz jest taki antykrycha i wszyscy po nim cisną. Ja nie wiem, co on tam mówił na tych konferencjach. Wiem, że cały internet go teraz tak jakby, wiecie, jebać Krycha jest. I to jest takie smutne, a ten się tutaj jeszcze do niego dobił, wiecie o co chodzi. Więc niepotrzebne to było moim zdaniem, bo chyba, że oni wcześniej się tam kłócili jakoś, to nie wiem.
lizać dupę to ty możesz tam team Siusiakowi <laughs> całemu, ale może lubi.
Serio, nie, bo tak zauważyłem, naprawdę. No nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ja takich rzeczy nie, nie, nie robię właśnie, no.
A skąd wiesz, jak ci woda schodzi, to wiesz.
Jak, <laughs> jak, skąd wiem?
No akurat było głupie, a skąd wiesz? Mm. I wiecie co jeszcze? Ja myślę to, że też e, że też tak naprawdę mm, bo Kuba Post tam siedział i wiem, że Krycha ma tam problem chyba z Kasjo. O, ta, no, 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 oni mają problem z Kasjo na pewno. I się kłócą tam ostro i w ogóle. I I, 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 i jak ten Kuba Post powiedział coś o tym kry, krysz, o Sidzie, to ludzie tak jakby, to wtedy tam e, chyba Kasio krzyczał i, i przyklik, przyklaskiwał. A jak tam siedzisz, to tak on poczuł chyba wiatr w skrzydła i zaczął się z nim, wiecie. I, i pomyślał, o, przyklas, przyklasnął mi Kasio, więc, yy, więc yy, jedziemy dalej. Tak mi się wydaje.
To
Może lubisz.
Bo mam
mamy nowy konflikt.
Popej, Popej.
świadomość swojego ciała, wiesz? Nie to co ty. Dlatego, dlatego wiem.
Ej, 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 ej!
I tu zdarzył się taki moment, gdzie
Mam świadomość swojego ciała, wiesz?
Popej, Popej.
Nie to co ty. Dla...
patrzcie, patrzcie, jak tutaj krew, Krycha analizuje, co się dzieje. I, i z drugiej, z jednej strony, no patrzcie, tu jest Krycha ma już nie wiem ile, pod trzydziestkę pewnie podchodzi. Tu siedzi młody, młody szczyl, że tak powiem, dla niego. Bo na pewno on, on go tak traktuje, mi się wydaje. Nie powinien tak się zachować, ale są ludzie... Nie wiem, wydaje mi się, że jakbym do tego ochroniarza z tyłu też był chamski i on by siedział obok mnie i to nie byłby jako ochroniarz, to też by mi powiedział, młody, weź uważaj, bo zaraz dostaniesz w łeb, wiecie o co chodzi. A Krycha został tutaj urażony publicznie. No nie propsuję tego, że tak zrobił, ale rozumiem mechanizm działania jakby, wiecie o co chodzi, co, co spowodowało to. No są tacy ludzie, że, że im się... Nie powinno się tak robić, no ale te, tacy są i ich nie zmienisz, no. no. I, i tutaj dlatego go tam ściągnął, nie?
Dlatego, dlatego wiem.
Ej, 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 ej!
<laughs> Śmiesznie to wygląda, to taki, to taki ojco, taki wiecie, ojcowski, taki, nie wiem jak to nazwać. Siemka, pozdrowisz Gdańsk, pozdrawiam Gdańsk. Takie no ściągnął go za szmatę po prostu. I tyle. Tam też mu jakoś nic nie zrobił przecież krzywdy, mi się wydaje. No ale uwierzcie, że, że z jednej, no krzywdy mu nie zrobił, Kuba Post się poczuł, Krycha poczuł się urażony, no i wyszedł dym. A, i mówiłem, że uwierzcie, jakie oni muszą mieć emocje po tym, po tej akcji. Ostro musi być. A, tutaj głośniej. <laughs> Najgorzej, najgorzej jak mu... <laughs> Najgorzej jak patrzcie, jak mu zaciągnięty na łeb. Kto tak mówił? Rafał tak mówił, koszula na łeb. I pół mu bomby wale, <laughs> wiecie o co chodzi? Najgorzej, masz kaptur na łbie i nic nie widzisz. Jaki zaplątany. W jego se adrenalina taką. Serducho musiało mu tak bić, ja wam mówię.
Wiedziałem, wiedziałem, że to będzie, dlatego cię wołałem.
Wyluzujcie dymy, panowie, no to nie jest...
<laughs> A Boxdel. Wiedziałem, że to będzie. Wyluzujcie dymy. Ale widzicie, Boxdel też znał ten mechanizm, że się Krycha zaraz odpali, że nie, nie będzie dawał. Dobra, co tu się działo dalej?
Wy nie walczycie.
Ale Kuba, ale jaki odpalony!
Kuba, Kuba, spokojnie. Nie, nie.
Agresja, tu odpalony, to?
Walczycie. Kuba, Kuba, spokojnie. Nie, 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 nie.
Ogólnie Kuba chyba nie ćwiczy. Wszyscy się śmieją, że Krycha nic nie potrafi. Ja myślę, że na pewno coś musi umieć. To może nie rozwija się tak jak na okres. W sensie ja też nie widziałem, jak on walczył. Może on po prostu powinien lepiej walczyć na ten okres, co się przygotowuje, ale myślę, że, że Kuba Post miałby problem z Krychą i to olbrzymi. Ale odpalo.
Wyluzujcie dymy, panowie, no to nie jest... Wy nie
Ale jak się zerwał! O kurde, aż plunąłem żarciem. Jak się zerwał.
walczycie. Kuba, Kuba, spokojnie. Nie, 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 nie. To luz.
Kurwa, no co?
Luz, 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 luz.
Co sobie wyobrażasz? Spokojnie, Kuba już.
Puśćmy.
Ej, ale weź dotrwaj do naszej walki.
A.
A mówiliście,
To jest takie trochę... Trochę syndrom. O! Pouczyłem się trochę waleczki, pouczyłem się trochę walki, więc... Yy, więc czuję się pewniejszy siebie. Ja myślę, myślę, że jakby nie ćwiczył yy, do walki, to by czegoś takiego wcześniej nie zrobił. Ale nie znam go, może by zrobił.
że stoły są przywiercone, no i co?
Pu, puśćmy, Kuba. Pu, pu.
Ja pierdolę, ale pajac.
Nie będziesz nic robił.
Kurwa, co za debil jebany.
Dobrze, może zróbmy tak. Ty zajmij moje miejsce, a ja zajmę miejsce
Tak, tak.
Emocja, emocje tam są takie, pulsuje
twoje.
Siadaj tutaj.
serducho jak...
Tak, tak, siadaj.
Krystian, siadaj normalnie. O.
No dobra, i to tyle z tego dema. Dobra, przeglądamy konferencję, nie?